Jedziemy, kurwa, już po zjeździe, proszę państwa. To szaleńcy, drugi, czwarty gdzieś z tyłu. I ruszamy, wariaci. Kurwa, krystaliczny asfalt biały. I chuj, redukcja biegu. Jedziemy 190. Tak oto jesteśmy nad autostradą. Piękne widoki maszyn budowlanych. W duchu jedzie wariat. Uśmiech! Teraz to widok z autostrady. Piękna nasza łódzka autostrada. Kurwa, renówka Kangu dojebała.